Wolność jest fundamentem zdrowia. I tego fizycznego, i tego psychicznego, i emocjonalnego. Gdy pozwalamy sobie na życie w zgodzie ze sobą, nasze ciało zaczyna funkcjonować lepiej, a umysł przestaje sabotować nasze działania. Prawdziwa wolność zaczyna się wewnątrz nas, w naszym umyśle, w emocjach i w naszym ciele. To jest wolność od schematów, które nami kierują, od emocji, które nas kontrolują i od przekonań, które trzymają nas w miejscu, często zupełnie nieświadomie. Oczywiście o tym będę mówiła podczas kongresu, omawiając temat stresu, zmęczenia, chorób zatrzymanego ruchu życia, w tym chroniczne zmęczenie, S M czy depresja. Wolność w zdrowiu dotyczy także prawa do wyboru sposobu, w jaki my chcemy zdrowieć. Bo wolność to jest możliwość decydowania o własnym ciele, o swojej drodze zdrowienia, również o tym, komu i czemu chcemy zaufać. System, który narzuca nam tylko jedną drogę, nawet w dobrej wierze, tak naprawdę zaczyna nas zniewalać, kiedy odbiera prawo do świadomego wyboru, kiedy mówi, to jest jedyna słuszna metoda, a inne, integrujące ciało, emocje i ducha, uznaje za mniej wartościowe lub błędne. I to wówczas przestajemy być pacjentami, a stajemy się obiektami procedury. I to właśnie w tym miejscu tracimy poczucie sprawstwa.